Obowiązkową rezerwacją miejsc. Bilet należy nabyć przed rozpoczęciem podróży. Wagony 1, 2 znajdują się na początku składu pociągu. Wagony 3, 4, 5 znajdują się w środku składu pociągu.
Tu coś będzie jechało.
Wagony 6, 7 znajdują się na końcu składu pociągu. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
O, Witkacy jedzie. Dobrze mówię? Dobrze, to Flirt. O, siema. Dobra, Witkacy wjeżdża, już chciałem wyłączać. On ma naprawdę ładny dźwięk przy zatrzymaniu, myślę. Jak ci mija sobota? A dobrze mija sobota, tak sobie przyjechałem na Gdańsk Główny popatrzeć trochę. Witkacy, Zakopane, Gdynia Główna. O, ED250 jedzie. Siema, siema. Idę zobaczę tego Flirta. Posłuchamy go. A, już odjeżdża.
Zupełnie nic nie słychać. Ładnie to wygląda. O, pojechał Witkacy. Przyjemnie. Usiądę sobie na ławce może. Coś tam pogadam z wami. O, coś stoi tak i czeka na odjazd. 7 osób. O, ogólnie z zakazami fotografowania. Mamy zakaz na stacji dokarmiania ptaków oraz zakaz palenia. Pamiętajcie, nie dokarmiać ptaków na Gdańsku Głównym, bo one potem srają. No dobra, koniec gadania. Co, przejdźmy się kawałek jeszcze. On tutaj do Warszawy Zachodniej jedzie. Siemanko. To jest Gdańsk Główny, Danzig Hauptbahnhof po niemiecku. Od której nagrywam? Nie wiem, od 4 minut. Tutaj był Witkacy tylko i on teraz odjechał i teraz jest te Pendolino. Taki spokój jest. Ja tutaj tak pochodzić, popatrzeć, tak wiesz. Nagrałem flirta. Zobaczyłem, tutaj jest ED250 stoi. Nie wiem, może coś będzie fajnego akurat jechało, to się zobaczy. Siema. KSV2E. Ostatnio nagrałem w Bochni E6, tak, kurde, E6 ACT Lotos. Nie, to jest Gdańsk Główny, Wrocław jest dużo większy. O, tam są żurawie jeszcze tam w oddali widać. No ale my jesteśmy na końcu, więc z tego nie zobaczycie. A tam jest tablica gdzieś nawet. Tu jest tablica. I rusza.
Spora frekwencja w pierwszej klasie. Dalej jest normalnie. No, ja w Gdańsku często jestem. Mam pół godziny drogi, więc sobie tak przyjechałem tutaj. Była okazja się z kim zabrać, bo od nas z miasta nie ma tego. No, w Gdańsku nie ma nigdzie zakazu. Jedyne zakazy, jakie są, to są te dwa, co tam wiszą. I to jest zakaz palenia i zakaz dokarmiania ptaków w sumie. Więc nie ma tu żadnych zakazów. Wiem, że tam wysyłali to, że trzeba coś tam, te tabliczki poustawiać, no ale to w takie obiekty, że na przykład eksponat metr szyny dostał zakaz fotografowania. Więc takie rzeczy też wiem. A spoko. Zachęcam do lajkowania. Więc ten zakaz to taki jest trochę no nijaki. Tutaj SKM jedzie. N57 1107, 1738 i 1052. Ta druga była z ryflami. Do Wejherowa S1. Można przybliżać fajnie. Fajne kibelki. Ogólnie mają bardzo zadbane te kible. Tutaj coś o 17:04 do Gdyni Głównej będzie jechało. A tak to nic. O 16:50. Tablica. No jak zawsze, Gdańsk Główny. Oczywiście mankament tego dworca, że tablice niektóre nie działają. No to możesz zadawać o subskrypcjach pytanie. Okej, mamy z Gdyni Chylonii, potem Malbork, Kraków Główny. No dobra, do 17 powiedzmy 33 posiedzimy. A, bo tutaj rozkładu jazdy SKM-ek nie ma. No dobra, to ja sprawdzę, jak tam z SKM-kami jest. Widziałeś EU44? EU44 widziałem w Wrocławiu Głównym, jak byłem w lutym. Ciągnął chyba Galicję. Fajne lokomotywy.
A, to ta SKMK odjeżdża. Ja dzisiaj na Mentzenie byłem w Zabrzu. Mentzen spoko. Zakopane. No Witkacy przed chwilą przyjechał z Zakopanego. Super. Ogólnie na kanale nie powinniśmy rozmawiać o polityce, bo przez to wyświetlenia lecą w dół. To niech głosuje, niech głosuje. Może będzie jakiś prezydent, którego tam wybierze. O, zobaczcie. Tutaj mamy słup trakcyjny i tutaj mamy tą taką, to jest izolator. Znaczy to jest uziemienie, znaczy się. I to idzie tu gdzieś do szyny, do tej albo do tamtej, ale raczej do tej. I wtedy jakby pękł, o, któryś z tych izolatorów, co tu są, czyli tutaj macie, to jest wszystko pod napięciem. Oprócz tego, jak pękł ten izolator, co tu jest, to wtedy i to by się oparło na tym, wtedy by się zrobiło zwarcie dzięki temu, że tu jest te uziemienie. No, ale i tak, jeżeli byście dotykali tego słupa trakcyjnego, no to by mogło was kopnąć 3000 voltów i byście tego nie przeżyli, zanim by się po prostu w podstacji trakcyjnej prąd odciął. No dobra, koniec tego gadania. Idę zobaczyć rozkład jazdy SKM-ek. No za 10 lat. Ja pewnie też jakoś tak. Może trochę mniej, ja ze stycznia. Masakra. <laughs> Zimno jest. No i już taki trochę powiew wiatru jest. I tam na Smętowo opóźniony pewnie N57 albo ostatnio też... A nie, Elf to do Bydgoszczy jechał. To też ciekawy tutaj widok na Gdańsku Głównym. Orientuję się, jaki jest koszt przejazdu. Znaczy nie orientuję się w tym zakresie. Dokładnie nie rozumiem pytania. Jakbyś spytał, to powiedział. Dobra. Gdańsk Śródmieście. 31, 44 minuty. No to o 16:43 mamy powrót jakoś. Tak, zapamiętać tą godzinę. Tu jest nasz system Fala autorski, pomorski. Ale to jest złom.
Dobra, już czytam czat. Mam pytanie, czy planujesz pojechać 3 maja na paradę parowozów w Wolsztynie? Nie planuję jechać na paradę parowozów w Wolsztynie, chociaż planuję jechać sobie gdzieś na pewno na majówkę, ale raczej to będzie 2 maj. O, no to trzeba by było policzyć koszty i usiąść i policzyć, ile masz, znaczy no, wiesz, koszt zużycia energii elektrycznej, to zależy jaki pojazd, czy będziesz z krawędzi peronowych korzystał, to są bardziej złożone pieniądze, więc to należy na pewno policzyć. Nie wiem, autobus szynowy, no to niedużo wyprawianie takiego autobusu szynowego.
Pociąg Regio ze stacji Gdynia Chylonia do stacji Smętowo przez stację Pruszcz Gdański, Pszczółki, Tczew, Sukowy, Pelplin, Morzeszczyn jedzie na tor drugi przy peronie pierwszym.
O, jedzie. Sukowy. Jaka stacja?
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Może potem jak będzie chwila, to pokażę jeszcze halę dworcową. I przystanek tramwajowy, bo też jest wyremontowany i jest to naprawdę niesamowity przystanek tramwajowy, jak to motorniczy z Syberii opowiadał. 17. Co to? No to po Artusie jakoś. No. Pójdziemy sobie. Tak? Po Artusie. No. Artus Kociewie. Zimno jest. Obecnie gdzie kręcę, no to jest Gdańsk Główny.
No, jacyś ludzie się awanturują. Okej, spoko. A co ja tu mogę zrobić? Mogę rozpocząć ankietę. A to bym ustawił ankietę, ale już wjeżdża jedna jednostka N57. To bym zrobił ankietę, co będzie na tym Regio. A to następne zrobimy sobie. Do Smętowa. Jedna jednostka. N57 675. O. Stanę sobie trochę tam dalej. I do 60 semafor podany, następny stój. No znowu. <laughs> Tu dużo jednostek starych N57 jeździ.
Pociąg Regio ze stacji Malbork do stacji Gdynia Główna przez stację Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Oliwa, Sopot, Gdynia Orłowo wjedzie na tor pierwszy przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Tu spalinka wjedzie. Siemanko. Śląski. No, może być, fajnie jest. W Gdańsku. Przyjemna stacja. Nie ma dużo peronów, więc się nie ma co tutaj biegać. Tak jak na przykład po Wrocławiu można pobiegać, jak ktoś jest takim wielkim Mikolem. <laughs> Mi tam na tym nie zależy, ale jak ktoś chce, to może sobie pobiegać. No i tu będzie szynobus wjeżdżał za chwilę. No to tu nie ma co robić ankiety, bo mówili już, że przez Gdynię Orłowo jedzie. I tu do Łodzi Fabrycznej. Cóż to jeździ do Łodzi Fabrycznej, zaraz powiem.
Polregiory. Elbląg. O, na tego. Co do Elbląga zrobimy. I Kociewie jedzie do Gdyni Głównej. A, dobrze. A, przepraszam. Tu się myli. Bo to są przyjazdy, tamta odjazdów nie działa, a ja chciałbym wam przeczytać odjazdy. Chwila, ankieta. Muszę napisać. O, jedzie. To na chwilę przejmij. N57 jedzie. Jak fajnie. Jedna jednostka. Ja nią nawet chyba jechałem. 55 207. Biegną pasażerowie. Ale jaki tłok jest. Tak jeszcze pokażę. Chciałbym jedną ankietę zrobić jeszcze. Ale to o 17:21, mamy 17:01. O, to nie. To zaraz kończymy. Dobrze. Idziemy na halę dworca, potem idziemy na przystanek i potem kończymy.
Tak to tu wygląda. Chciałem tylko pokazać. I potem mamy przystanek tramwajowy. O, Sławek wisi. Dobrze, koniec tej zabawy. Kurczę, przybliżenie jest, tak? Dobrze. Jest Gdańsk Główny. Ostatni widok. Cześć.